Teoretycznie każdy z nas ma zapas komórek macierzystych, czyli tych komórek, z których odtwarza się szpik, na pięćdziesiąt przeszczepień. Oczywiście nigdy tyle razy nie pobieramy, zwykle jeśli już zostajemy dawcą, oddajemy ten szpik raz. Przy czym warto powiedzieć, że tak zwany przeszczep szpiku w dzisiejszych czasach w dziewięćdziesięciu procentach przypadków wykonuje się nie ze szpiku, ale z krwi obwodowej.
Jak wygląda takie pobranie? Bo jest chyba zupełnie inne niż to pobranie z kości biodrowej.
Jest Jest to pobranie kompletnie niebolesne, bezpieczne. Po przygotowaniu czynnikiem mobilizującym taki dawca jest podłączany do specjalnej maszyny. Do dwóch rąk podłączamy cewniki do żył, do tych samych żył, z których pobieramy krew. Z jednej z tych żył krew zostaje pobrana do maszyny, tam komórki macierzyste są oddzielane, a cała reszta krwi wraca do dawcy. Zabieg zupełnie bezpieczny i jak mówię, w większości przypadków w ten sposób pobieramy.
Myślę, że ta nasza akcja, żeby jak najbardziej no, Państwo poznali problemy naszych pacjentów, no, jakoś zjednoczyli się z nimi i dali cząstkę siebie.
Proszę Państwa, pytanie jeszcze jedno może sumujące. Jak wygląda życie pacjenta po przeszczepieniu? Jak ono jest trudne? Czy ono jest skomplikowane? Jak często konsultacje lekarskie być powinny?
Pacjent po przeszczepieniu, zwłaszcza w pierwszym okresie, który trwa róż, różnie długo, od y, trzech miesięcy do roku, ma bardzo osłabioną odporność. Wiąże się to oczywiście z ograniczeniami, jeśli chodzi o jego normalne życie. Nie od razu wraca do pracy, musi unikać infekcji, zgłaszać się na kontrolę i w zależności od przebiegu poprzeszczepowego te kontrole są różnie częste. Czasem to są kontrole co dwa, trzy tygodnie, później co kilka miesięcy, a później do pięciu lat zgłasza się do nas co około rok, oczywiście pod warunkiem, że przeszczepienie jest skuteczne. Przy czym co ważne, taki pacjent wraca do normalnego życia. Trwa to różnie długo, czasem pół roku, czasem rok, ale wraca do normalnego życia, do pracy. No, dzięki temu jest w pełni produktywny dla społeczeństwa i to Państwo możecie sprawić, yy, zgłaszając się jako dawcy, że tych chorych będzie więcej, bo niestety nie wszyscy pacjenci wymagający przeszczepienia ten przeszczep dostają. To dzięki Państwu może się stać, że tych przeszczepień będzie więcej. Naprawdę warto. Zachęcam.
Na decyzję ciągle nie jest za późno, chociaż rejestracja dawców szpiku już się skończyła tutaj.
Dzisiaj tutaj na rynku, ale przecież proszę pamiętać, że można się zgłaszać do każdego punktu krwiodawstwa i krwiolecznictwa, jaki znajduje się po pierwsze w Rzeszowie, ale także w każdym oddziale w większym mieście naszego regionu.
Można to zrobić codziennie. Być może ktoś z Państwa jeszcze dzisiaj podejmie decyzję, bardzo na to liczymy.
Dziękujemy Państwu za odpowiedzi.